No i co? Sezamie? Otwórz się! Tak! Ktoś tu chyba jest. Ktoś tu na pewno jest. Dzień dobry, chłopaki. <laughs> Niespodzianka. Cześć, witam was serdecznie w nowym odcinku Zagrajmy w Rust. Gram na serwerze solo. Nie wiem, jak długo ta seria potrwa, bo <laughs> niestety za 2 dni wyjeżdżam i nie będzie mnie aż do wtorku. Natomiast postaram się tutaj coś po prostu zmontować. Po pierwsze rozbudować dom, który już postawiłem. Jak widzicie, chata jest bardzo podstawowa, zrobiona z drewna. Mam tutaj tylko skrzynkę, drzwi, które mają też airlock, bo jeżeli są otwarte, to nikt nie jest w stanie tutaj wejść. No i zamek z kodem. Ten zamek z kodem zdobyłem, zabijając gościa, który stał niedaleko w magazynie. Po prostu był środek nocy. Widziałem tylko jego imię i ukatrupiłem go za pomocą siekierki, zabierając przy okazji wszystko, co miał. No i było tego na tyle, że udało mi się skorzystać z maszyny do recyklingu i zdobyć metalowe fragmenty potrzebne na zrobienie zamka na kod, więc jestem z siebie bardzo zadowolony. Myślę, że priorytetem teraz będzie zdobycie wystarczającej liczby tłuszczu i paliwa, żeby zbudować piec, a przy okazji rozbudować nasz domek i upgrade'ować go do kamienia. Ruszajmy zatem ku przygodzie. Ha. Lokalizację mamy całkiem niezłą. Tutaj znajduje się właśnie ten magazyn, w którym zabiłem gościa. Dom jest zaraz obok. I niedaleko jest również przystań, gdzie można zdobywać komponenty, więc też całkiem fajnie. Mam nadzieję, że nie napotkam tutaj żadnych nieprzyjemnych typków, bo chciałbym zdobyć te materiały, które potrzebuję. Ale chyba ktoś tu już był i wyczyścił wszystko. Może to nawet ten sam gościu. <laughs> Przydałaby się jakaś świnka. Jedną ubiłem. Niestety miałem przy sobie wyłącznie kamień, ponieważ moja siekierka się rozpadła. W związku z czym nie zebrałem wystarczającej ilości tłuszczu, żeby zrobić sobie z tej świnki piec. Trochę szkoda. Jeżeli znajdę jakiś dom, w którym będzie zamek na klucz, postaram się wykorzystać ten myczek, który wam pokazałem w poprzednim filmie i po prostu zrobić multum kluczy, no i się do niego włamać bezczelnie. Także rozejrzyjmy się po okolicy, może uda nam się takowy domek znaleźć.
Niestety wszystkie mają zamki na kod, szkoda. Miejscówka mi się bardzo podoba. Jest tutaj właśnie sporo możliwości zbierania komponentów. Przystań jest bardzo blisko, więc nie powinno być problemu z zebraniem jakichś ważniejszych rzeczy, przynajmniej tych podstawowych. W przystani respią się głównie te takie większe skrzynki, natomiast skrzynek na broń jest raczej bardzo niewiele. No ale powinno nam to wystarczyć. Dajcie jakąś świnię, gdzie one się wszystkie pochowały? A ty co masz? Tu jakieś wejście na górę, być może... O, plantacja marihuany. Chętnie, dziękuję. Chyba się ktoś wkurzy, jak otworzy drzwi i zobaczy, że całą marychę mu zebrałem. No ale trudno. Jego strata, mój zysk. Zobaczę sobie jeszcze przy okazji ten domek. O tak, dzień dobry. Widzę, że tutaj mamy nasz pierwszy potencjalny cel. Spróbujemy się tam włamać. Zrobię po prostu multum kluczy. Zbiorę tylko trochę drewna i po prostu otworzymy sobie drzwi jak do swojej siedziby. Jeden klucz kosztuje 25 drewna, w związku z czym, aby podjąć próbę, potrzebuję co najmniej 2,5 tysiąca drewna, żeby być w miarę pewnym tego, że będę miał wystarczającą liczbę kluczy, czy też kombinacji kluczy pasujących do tego zamka. 2,5 tysiąca drewna nie jest to jakaś niesamowicie wielka ilość. Powinno się to udać zebrać w miarę płynnie, o ile ktoś mnie tutaj nie ukatrupi. Świetnie, mam pudełko. I tak jak na filmie, zakładam zamek, tworzę klucz, otwieram zamek, ściągam zamek. Najlepiej zrobić sobie pierwszy slot wolny, wtedy klucze będą lądowały. Wtedy zamek będzie lądował po prostu w tym slocie. Dobrze, mam już praktycznie cały ekwipunek kluczy. Zobaczymy, czy któryś z nich będzie pasował. Parę razy spieprzyłem i zrobiłem dwa razy ten sam klucz, no ale trudno. Praktyka czyni mistrza. Praktycznie tego nie robiłem przedtem, więc No, nie szkodzi. Ktoś tu w ogóle rajduje. Zapewne słyszeliście wybuchy. Mam nadzieję, że na niego nie wpadnę. Trochę by było przykro. O, jest bardzo blisko. Widzę. Widzę, gdzie rajduje. Zapewne ma broń. Ja niestety żadnej broni nie mam. Oprócz łuku. On zapewne ma pistolet. Nie, moje klucze się nie spisały. Nie trafiłem tego, który jest wymagany. Co tam się dzieje? Podejdę jakoś na cichacza. W cieniu. Jak ninja. Chyba weszli do środka. No nie chciałbym, żeby mnie zrajdowali. No skądinąd ja w tej bazie praktycznie nic nie mam, więc mała strata w razie czego. Zachowam część tych kluczy. Być może znajdę jakiś inny dom, który po prostu będzie, do którego któryś z tych kluczy będzie pasował. No trochę szkoda je marnować. Próbujmy zatem dalej. Dobrze, próba numer 2. Nie widzę nikogo na horyzoncie. Wchodzimy. Mam nadzieję, że się uda. Dupa. Kurde. Coś nie mam farta. No już przecież z 50 kluczy miałem, czyli tak naprawdę szanse około pół na pół. Nie. Jeszcze raz. <laughs> Ups, zasypałem sobie skrzynkę. Dobra. <laughs> Okej. Okay. Wynocha kluczu. Tak, podejście trzecie. Mam nadzieję, że ostatni update niczego nie zmienił w tej kwestii, bo dopiero co wyszedł, a ja nie czytałem notek z devbloga, <laughs> więc byłoby śmiesznie, jakby nagle liczba kombinacji kluczy wzrosła do 1000, a ja tu jak dureń tworzę je i marnuję zasoby i czas. O, niedźwiedź. Ukatrupię go, jak tylko wrócę. No kurwa.
Jeszcze mnie ten niedźwiedź zeżre. Dobra, ubiję miśka. Zrobię piec. Po czym wrócę do tworzenia kluczy. Może przy okazji zobaczę notki deweloperskie i sprawdzę, czy aby na pewno to dalej działa, bo byłoby cholernie przykro. O, tu jest druga chata z kluczami. A <clears throat> to oznacza, że mogę próbować dwa naraz. Szkoda, że jej wcześniej nie zauważyłem. To bym nie wyrzucał tych wszystkich kluczy, bo bym... O, tu jest trzecia. Otwarta. Słońce zachodzi. To akurat będzie działało na moją korzyść, tak sądzę. Bo ciężej będzie zauważyć moje niecne zamiary. Swoją drogą zauważyłem, że zwierzęta mają teraz dużo więcej HP i dużo trudniej je ubić. Oj, koń. Kiedyś wystarczyły... Kurde, już zwiewa. Kiedyś wystarczyły dwie strzały, żeby ubić jakiegoś jelonka czy innego, czy inną świnię, a teraz trzeba aż cztery, czyli to jest aż dwa razy więcej. No, różnica jest spora. Kurde, gdzie ten koń idzie? Najgorsze jest to, że te konie są strasznie, strasznie szybkie. I nie za bardzo mi się chce go gonić, bo jak przecież postrzelę go w dupsko, to on zacznie zwiewać. Ja będę musiał za nim biec pół mapy. Ale tutaj są skrzynki, tutaj są beczki, które też dają paliwo. Czy też raczej olej, więc jak zbiorę tylko te, to powinno mi dać na tyle, że być może nawet wystarczy mi na zrobienie pieca, bo ja tam mam jakieś 30 czy coś w tym stylu. Więc gdybym zebrał na tyle z tych beczułek, to byłoby jak najbardziej ok. Słońce zachodzi, więc powinno być bezpieczniej. Problem jest taki, że wy nic nie będziecie widzieć, jak będę się tam włamywał. No ale trudno. Postaram się czymś przyświecić, jeżeli mi się uda. O, świnia! No to świnią zajmę się później. Najważniejsze, że mam wystarczającą... Tak, <laughs> idealnie, 51. Dokładnie o jeden więcej niż trzeba. Okej, moi drodzy, wiem, że nic nie widzicie. Jest ciemno jak cholera, ale idziemy próbować dalej. Obejdziemy od razu dwa domy.
Wkrótce zacznie świtać, niestety. Znaczy, dla was stety, dla mnie niestety. No i co? Sezamie? Otwórz się, tak. Ktoś tu chyba jest. Ktoś tu na pewno jest. Dzień dobry, chłopaki. <laughs> Niespodzianka. Kurde, tam był jeszcze drugi dom do zrajdowania za pomocą kluczy. Pożyczę sobie ten klucz. To się przyda, to się przyda, to się przyda, to się wam już na pewno nie przyda. Ty co masz? Ech, nic nie masz. Dzidę. Dzida ci się nie przyda. Co to? O, proszę. Dziękuję bardzo. Przy okazji się tu zautoryzuję. No, naprawdę nie musieliście. Zwykłe spodnie? Tak, zwykłe. No nie musieliście. Bez kitu. To se zjemy. Coś jeszcze wartego zadania, zabrania, jakiś złom? Nie. No to co? Przykro mi, ale będę was musiał zutylizować. Nie możecie mi tutaj tak mieszkać. Wykonałem przykry obowiązek. Byli mieszkańcy tego domu zmarli śmiercią tragiczną. Idę zanieść ten cały złom do mojego domku. W sumie to nawet nie wiem, gdzie ja mam to schować, tego tyle jest. Uhu. Spadam. Nara. <laughs> A, zajebiście. Warto było się pomęczyć, naprawdę. Praktycznie nic nie wydałem na ten rajd. Naprawdę, to jakieś śmieszne grosze. Dosłownie, no nie wiem, 10 minut robienia kluczy, parę na zebranie tego drewna i tyle. No i już bez problemu to odzyskałem. To raz. Dwa, zebrałem w cholerę innych rzeczy. Zajebiście. Muszę zrobić nową skrzynkę, bo nie mam gdzie tego mieścić. Nie mogę tego pomieścić nigdzie.
Jak widzicie, rajdowanie w ten sposób jest po prostu zajebiście efektywne. Dobrze, moi drodzy, mam już pełny ekwipunek kluczy. <clears throat> Wziąłem również zamek na kod, który zamierzam założyć na drzwi domu, który poprzednio zrajdowałem, i rozwalić również śpiwory tych ludzi, którzy tam mieszkali, po prostu żeby przejąć sobie tą bazę i włamać się do kolejnej. Natomiast nastąpi to już w kolejnym odcinku. Dziękuję wszystkim za oglądanie i do zobaczenia.